W faktach pomoc dla ludzi transseksualnych. Operacja zmiany płci jest bardzo kosztowna, to nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych. Do tego dochodzi brak akceptacji, depresja, dramat. O wsparcie można zwrócić się do wrocławskiej fundacji pomagającej osobom transseksualnym. I o tym właśnie Anna Piskorowska.
Oliwia ma 22 lata, jest handlowcem. Urodziła się jako chłopiec, jednak na co dzień żyje jak kobieta. Kobiece ruchy i makijaż opanowała do perfekcji.
Dbam o pełną swoją higienę, depilację całego ciała, nie tylko na twarzy, tak samo idą nogi, pozostała część ciała. Jest dużo elementów, gdzie kupuję kosmetyki. Wybieram to coś, co sprawia, że po prostu przyciąga wzrok facetów.
Oliwia mówi, że od dziecka nie czuła się dobrze we własnym ciele. By móc w pełni stać się kobietą, musi poddać się operacji zmiany płci, która kosztuje co najmniej 30 tysięcy złotych.
Będąc już małym chłopcem, przebierałem się w małe sukienki, bawiłem się jako jakaś dziewczyna. Zacząłem kupować jakieś pończoszki, jakieś sukienki, jakieś drobne takie detale, typu jakieś pomadki.
1 na 30 tysięcy osób ma inne niż wynikające z budowy anatomicznej poczucie płci. W całej Polsce wykonuje się rocznie około 30 zabiegów jej zmiany. Choć po operacji ze względu na ilość przyjmowanych przez całe życie leków i hormonów żyją znacznie krócej, większość z nich chce podjąć takie ryzyko. Dr Jacek Jarliński przeprowadził już kilkanaście takich zabiegów. Jak mówi, są one niezwykle skomplikowane.
To nie jest jedna operacja, jest to zwykle grupa operacji, które przeprowadza się etapowo. Taki czas leczenia może trwać do 2 lat.
Transseksualizm ma podłoże genetyczne. Oprócz problemów prawnych wynikających ze zmiany płci, takie osoby zmagają się z brakiem akceptacji społecznej. Zdaniem psycholog Beaty Jarosz, ich życie jest pełne dramatycznych wyborów.
Ci ludzie przez wiele lat walczą z sobą, aż wreszcie przychodzi taki moment, kiedy decydują się ujawnić swoją inność, informują rodzinę. Jeżeli mają duże wsparcie w rodzinie, rozpoczyna się bardzo, bardzo długi, żmudny, pełen upokorzeń niejednokrotnie proces zmiany płci.
Zgodę na zmianę płci musi wydać sąd i szereg specjalistów. Być może wkrótce i Oliwii uda się spełnić największe marzenie. Fakty, Anna Piskorowska.